Drodzy Państwo, trzy lata już minęły od tego, jak opublikowaliśmy pierwszy filmik o tym, jak wyjąć monetę ze slabu. Pokazaliśmy wtedy, jak wyjmować ze slabu P C G S i N G C i określając wtedy jedną względnie zunifikowaną metodę rozpakowywania obydwu tych slabów. Proszę Państwa, jeśli chodzi o N G C, nic się nie zmieniło. Ta metoda, którą pokazaliśmy wówczas na filmie do znalezienia na YouTubie, jak wyjąć monetę ze slabu, nadal jest jak najbardziej aktualna. Więc odsuńmy slab N G C na bok. Natomiast co do P C G S-u, to chciałem pokazać odrobinę usprawnioną metodę. Trzy lata minęły, troszkę monet rozpakowaliśmy, wyjmując ze slabu, więc tak naprawdę w tej chwili, żeby wyjąć monetę z P C G S-u, wcale nawet nie trzeba nam śrubokręta do tego, wystarczą, e, dobre obcęgi. Najlepiej mi się robi takimi ucinaczkami, jak Państwo tutaj widzą. E, dość istotne jest to, co już wtedy nadmieniałem na filmie, czyli żeby ten skok, e, tego zęba tnącego był dość wyraźny, to znaczy, żeby on się dość szybko robił gruby. W momencie, gdy on nacina, to żeby po przecięciu następowało rozpęknięcie i tą szczelinę, mm, cięcia rozpychały od razu te szczypce na bok. Wtedy będzie najlepsza skuteczność. I jak to zrobić? W praktyce, proszę Państwa, można się ograniczyć do trzech cięć. Tniemy pod etykietką na linii tutaj kółka górnego. Z jednej strony czasami wystarczą dwa. To będzie moneta, której wystarczą dwa cięcia. Góra nam odchodzi. I proszę Państwa, w starej metodzie było tak, że wtedy polecaliśmy tutaj wkładać śrubokręt i rozszczepiać. Jak najbardziej nadal skuteczna metoda, tylko w praktyce po co szukać jeszcze śrubokręta, jak można wszystko zrobić tymi obcęgami. Czyli wystarczy znaleźć w domu jedno narzędzie i drugie cięcie zrobić na środku, na dole. Tutaj. O, ten akurat na mnie fortunnie pękł. Troszkę za, za bardzo na czubku go złapałem. Trzeba złapać troszkę wyżej. Wtedy nam rozpęka slab. W większości przypadków, proszę Państwa, no, gdyby nie to, że ja tutaj dla demonstracji złapałem na dole zbyt nisko i nam tak rozpękło, to gdybym złapał wyżej, to by nam pękł slab tutaj po całości na pół i bardzo ładnie by się to rozeszło. Tu się to nie stało, więc musimy użyć kilku cięć więcej. O, tak by się stało, gdybym na dole złapał wyżej i pękły w ten sposób. Wtedy tylko rozkładamy w ten sposób i monetkę, proszę Państwa, pięknie sobie z naszego slabu, z tej gumeczki wysuwamy. Nie mam drugiego slabu P C G S do popsucia w tej chwili, więc więcej <laughs> nie będziemy demonstrowali, ale nawet dobrze się stało, jak się stało, że na dole nie pękło od razu, bo pokazuje też, powiedzmy, uszczerbek minus tej metody. Czyli jeśli złapiemy to dolne cięcie zbyt tu na brzegu, zresztą to samo dotyczy na przykład tego pierwszego górnego tutaj, to nam te obcęgi się wbiją i nie będzie na tyle dźwigni rozchylenia, że nam rozerwie cały slab. Trzeba złapać stosunkowo głęboko, wtedy rozrywa, tak jak zrobiłem tutaj to później z boku. Także, proszę Państwa, bardzo skuteczna, szybka metoda do wykonania jednym narzędziem.
Przy odrobinie szczęścia dwoma cięciami, a ewentualnie w praktyce standardowo trzema. Monetka w takiej gumce wychodzi. Teraz jedyne, co pozostaje, to, proszę Państwa, tutaj lekko po prostu wygiąć tą gumkę i moneta nam wyskakuje pięknie. Mamy uwolnione stare królewskie złotko ze slabu. I co nam po tym, że ono było w plastikowym opakowaniu i miało napisane, że jest oryginalne, załataną dziurą i w About Uncirculated Details. W ogóle zero przyjemności w oglądaniu tej zabawki przez opakowanie. Natomiast teraz można się cieszyć pięknym, starym dwudukatowym złotkiem Ludwiki Karoliny Radziwiłły. Polecam obcęgi. I jeśli ktoś będzie chciał się też cieszyć starą monetą, a nie etykietką na niej, to ta metoda jest dość efektowna.